Witam wszystkich, z tej strony Ulat. Dzisiejszy filmik to nagranie z naszego strzelania w czwartek, bo jest Boże Ciało, a jest to dzień wolny, a skoro mamy odrobinę zaległości w strzelaniu, to trzeba z tego po prostu skorzystać. Aktualnie gramy w rundę drugą, a dokładniej jest to scenariusz licznik, który jest na środku mapy i ta drużyna, która utrzyma go dłużej, wygrywa. Po starcie mapy od razu szybko ruszamy, oczywiście ja najpierw musiałem włączyć kamery i biegniemy czym prędzej do licznika. Mieliśmy dwóch takich, co pobiegło naprawdę szybko i na samym początku od razu licznik jest nasz.
Chyba czerwoni w ogóle nie pobiegli. Warto byłoby zająć jeszcze ten jakieś 30 do przodu.
Odbijam w prawo, w dół wąwozu, bo tutaj obstawiam, że będą jakieś ataki.
Donald, ja jestem po lewej stronie, w dołku, na wysokości 40-50 metrów za licznikiem. Donald, jestem przed tobą 35 metrów w lewo. Jeden kontakt w wąwozie przed nami, jakieś 50 metrów przede mną. Był na wprost mnie dokładniej, przemieścił się lekko w prawo. Po lewej nasz walczy, jeden. Tak, jeden tam poszedł daleko, szeroko. Bo tutaj za bagnem oni pewnie będą szli. Dlatego nie za bardzo możemy iść do przodu, bo będziemy lewą mieli odsłoniętą wtedy. Okej, widzę kontakt. Kontakt na podejściu przed nami. Dobra, ja idę 20 do przodu, nie? Jeden. Ładuję. Licznik nasz, cały czas walczymy. Przeciwnik jej 60-70 metrów na wprost. Osłaniaj mnie, ja skaczę na lewą.
Niewiele tu się dzieje, więc postanowiłem przemieścić się na lewą stronę i stamtąd atakować przeciwników.
Ale podczas ruchu zacząłem najpierw ostrzelany od prawej strony, na szczęście niecelnie, a potem wbiegłem na czterech wrogich przeciwników, którzy szli od lewej strony.
Dostał!
No, jak łatwo się domyślić, skończyło się to dość tragicznie i boleśnie.
Dostał! Raz, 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 raz. Dobra, zawiesiło się.
Dobra, nieważne, jebać.
Restart i...
Schowasz mi to też?
Nie, restart tylko zrobiłem.
Co oni się, kurwa? Ja zardzewiałem, czy oni się nauczyli grać przeciwko DMR-om?
Zardzewiałeś. Panowie, panowie, prawdopodobnie straciliśmy licznik.
Odrodziłem się, to lecę od razu do środka walki i wspierać swoich.
Masz czy? Nasz. Jestem z lewej strony. Przed nami raczej sam wróg. Czy ktoś jeszcze z naszych jest po lewej stronie? Po lewej stronie drogi ktoś jeszcze z naszych? Mamy kontakt przed sobą i nie jesteśmy pewni. Masz dalej czego na niego strzał? To ja się przesuwam, zobaczymy, jak zareaguje. Zły, zły, wal! Dzięki. Co tak długo z tym strzałem było?
No, za długo tutaj nie powalczyłem, zauważyłem Matiasa już kiedy było za późno i jednak jego kulka doleciała pierwsza.
Dostałem?
Po raz kolejny wychodzę z respa i od razu znowu lecę na środek do licznika.
Donald, żyjesz tam jeszcze? Uważajcie, na drodze był Matias, to on mnie zdjął. Chcę gdzieś tutaj na Matiasa przyczaić, wiesz? Gdzieś po prawej lekko wcześniej widziałem Matiasa, rozumiem, że się przemieścił w lewo. Tu Matias gdzieś kampi, na bank. Nie, nie widzę. Dostał? Zdjęty. Matias ostatnio był bliżej środka, ale nie wiem, gdzie jest teraz. Patrz po ziemi, czy gdzieś nie leży. A górę mi osłonisz? To wypierdalaj!
Nie przypilnowałem prawej strony, no i po raz kolejny ginę.
Dostał! Kurwa.
No na razie nie wygląda to zbyt różowo, chociaż z tego co wiem, to przez większość czasu i tak trzymamy licznik.
Okej, panowie, bo licznik prawdopodobnie przejęty przez wroga, chyba że go odzyskaliśmy, więc weźcie to pod uwagę.
Na tej jakoś lepiej strzela niż na tej.
Przechodziłem na licznik.
Właśnie ja coś teraz cały czas ginę zamiast zabijać.
I znowu ta sama historia. Wychodzę z respa, ale teraz mam postanowienie, będę ostrożniejszy.
Trzymaj się, dzięki. Sławek, jak to wygląda z prawej strony? Okej, ja podchodzę pod licznik drogą. Panowie, czy mam jakieś potwierdzone informacje, czy jest licznik? Kontakty na lewo na zejściu. Straciliśmy Sławka po prawej. Prawdopodobnie strzał snajpera. Uważajcie. Czy od tyłu atakują nas od prawej strony? Dobrze słyszałem?
Jestem jakieś 30-40 metrów za licznikiem, a że jest nasz, to po prostu staram się nie dopuścić przeciwników do naciśnięcia ich klawisza.
Uważajcie, tam gdzieś jest snajper! Bye bye. Nasz licznik?
Tak.
A był nasz czy nie?
Chyba tak.
Okej, dobra. Ja bym sobie zapolował.
Ktoś ci broni?
Dacie sobie radę, nie jesteście dziećmi.
Mam już trochę dość siedzenia z lewej strony, więc przeskoczę na prawą i postaram się troszkę oskrzydlić przeciwników.
Widziałeś gdzieś Matiasa?
A może raczej spróbuję upolować wreszcie Matiasa.
Dostał, dostał. Słyszę coś, słyszałem coś po prawej. Słyszysz? Czy to on? Czy to on tak idzie? Gladi daleko. Dostał. Uuu, z 9 dyszek. Widzisz, gdzie jest? Tam dalej aż za drzewo, zobacz gdzie wstaje. I leżał. I tam gdzieś jest też Matias. Matias.
Dobra, powoli oczyszczam z tej strony przeciwników, no i powolutku przesuwamy się do przodu. Plan jest taki, aby wejść na bok siłą przeciwnika.
Sławek, ja próbuję gdzieś zlokalizować Matiasa. Obojętnie, wedle uznania mamy licznik, trzymamy dość mocno linię 30-40 metrów za licznikiem. Praktycznie przeciwnik nie ma jak podejść, więc dowolność.
No, nareszcie, jest i Matias.
Mam Matiasa. 60 metrów za licznikiem. Ostrzelałem go. Przemieszcza się w lewo, bardziej w dół. Miał farta. Nie mamy lewej zabezpieczonej.
Dobra, skoro już mniej więcej chociaż wiemy, gdzie jest Matias, więc trzeba troszeczkę go przycisnąć.
Donald, zetnij między mnie a Sławka. Sławek, masz tam kontakt? Czy z lewej ktoś jest za linią licznika? Czy ktoś od nas jest z lewej za linią licznika? To nie był nasz. Słyszę kulki chyba uderzające od drzewa gdzieś w okolicy, ale nie wiem, czy to do mnie ktoś wali, czy nie. Po lewej przed licznikiem chyba żadnego naszego kontaktu, same wrogie. My jesteśmy po prawej za wysokością licznika. Od lewej podchodzą pod licznik, od lewej podchodzą do liczników, uwaga. Znaczy ja tam do jednego strzeliłem i coś machał ręką, tylko nie wiem, czy dostał, czy co. Ale nie wstaje. Dostałeś tam, czy nie, co machasz rękami? Nie, bo trzy razy machnął tak, żebym, tak jakbym miał do niego nie strzelać. Tam gdzieś w tych krzaczkach pewnie leży Matias, uważajcie.
Powoli wchodzimy od boku na licznik, ale Matiasa cały czas nie widać. Gdzieś tu się pewnie ukrywa.
Od tyłu trochę coś ten... Nie, bo gdzieś przy mnie wylądowały kulki, dlatego... Uważaj na krzakocie.
Zaraz za licznikiem na podejściu. Kontakt. A, dobra, sami nawzajem się zdjęli. Na wysokości licznika 12-15 metrów w lewo jeden kontakt przy drzewie. Przeciwnicy podchodzą od dołu, od lewej strony do licznika. Bo na mojej wysokości jakieś 60 metrów na moją lewą właśnie zdjęli nam człowieka. Ktoś do mnie wali. No traf! Tak? Przede mną, Sławek!
Z prawej strzela do mnie Matias. Ja nie zauważyłem trafienia, ale on mówi, że dostałem w kolbę repliki. No to cóż, odkładamy SR-kę i dzida do przodu z pistoletem. Wszystko byłoby spoko, tylko tam jest nie tylko Matias. Gdzieś w tych krzakach przede mną prawdopodobnie leży Matias, więc czemu nie użyć granatu?
Pudła!
Matias dla odmiany rzucił swój granat, na szczęście trafił w drzewo, które jest przede mną. No i Matias zdjęty. Mój osobisty sukces. No szczególnie przy takim początku rundy. No chyba sobie jaja robicie. A to był mój ostatni magazynek, ale gdzieś w rzutówce mam wrzucony taki jeszcze z kilkoma kulkami. No jak na taki szturm z pistoletem to całkiem nieźle, ale to niestety nie był ostatni przeciwnik.
No i tym akcentem, a raczej dostaniem w jabłka Adama, kończy się dla mnie ta runda.
A, dostał! Aha. Gdzie ten granat, pikuj?
No ogólnie żeśmy skończyli i wygrali.
Aha.
Dzięki wszystkim za oglądanie i do zobaczenia ponownie.